Albo córeczki w różowym.
Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Słupice. Odbywa się coroczny piknik na rzecz klubu sportowego K S Delta Słupice. Jest strefa gastronomiczna, gdzie mieszkańcy, rodzice, koło gospodyń wiejskich Słupiczanki włączyły się w pomoc i organizację tego pikniku. Odbywa się również turniej piłki nożnej, gdzie dotarły do nas róż-, drużyny z różnych miejscowości. Wspomaga nas G O K, zorganizował dla dzieci różne atrakcje, malowanie twarzy, jakieś zabawy i różne konkurencje są prowadzone dla dzieciaków. Są dmuchańce i słońce nam na razie dopisuje, zobaczymy, jak będzie dalej.
Mamy tu kumulację właśnie pięknej pogody, e, e, mieszkańców, którzy tutaj przyszli i, i wspierają lokalny klub Delta Słupice. Mamy kilka drużyn e, dzieci i młodzieży, które, które rozegrają tutaj mecze i o, o puchar, które tutaj daleko pięknie stoją i o siedemnastej godzinie będzie, będzie to rozdawane. Także bardzo fajnie to jest, bo to jest z kolei kolejny piknik, który jest organizowany przez tutaj Koło Gospodyń Wiejskich i klub Delta Słupice. Jak widać, cieszy się ogromnym zainteresowaniem, a szczególnie pogoda tutaj nie spłatała figla, padało do wczoraj, dzisiaj mamy piękną pogodę.
To jest wspaniałe wydarzenie, które integruje i miejscowość, i oczywiście sport łączy, bo sport jest taką dziedziną, szczególnie piłka, która, która powinna łączyć nas wszystkich mieszkańców regionu. Ja się cieszę, że tutaj dzisiaj jestem. Wspaniała impreza sportowa, charytatywna, bo też zbieramy oczywiście wszyscy na sport. Ja też tutaj przywiozłem vouchery do Zamku na Skale, bo wspieramy oczywiście sport i wspieramy taką miejscowość jak Słupice.
Na nasze wydarzenie również przyjechała Straż Pożarna Państwowa z Dzierżoniowa, która będzie miała pokaz pierwszej pomocy dla, no, dla wszystkich uczestników naszego pikniku.
Tutaj mecz, który odbywa się co dwa tygodnie, skupia bardzo dużą ilość sympatyków i kibiców i, i w związku z tym też piknik, który, który będzie, przy, który będzie tutaj jest organizowany dla tego klubu, cieszy się tak wielkim zainteresowaniem.
Ta miejscowość żyje wielo, wielopokoleniowo, to widać. E, tutaj mamy różne pokolenia, od tych najmłodszych do tych najstarszych. To jest piękne, piękne, że, że, że mam możliwość rodzinnie się integrować. Jest to rodzinny piknik. Ja cieszę się, że mam możliwość tutaj uczestniczyć i z przyjemnością będę uczestniczyć we wszystkich możliwych takich piknikach, wydarzeniach. I też jako radny sejmiku deklaruję swoją po- pomoc i wsparcie.
Jest u nas strefa gastro dobrze zaopatrzona, więc dobrze nam schodzi grochówka, bigos, kiełbaski, ciasta. Mamy również hot dogi, tosty, ciasto, pajdę ze smalcem oczywiście tradycyjną.
Jak wiele innych tutaj naszej, naszej gminie Łagiewniki, Słupice również przekonują, że jest wielką rodziną, która wspiera lokalne inicjatywy.
Ja może tak krótko tam było strażaków, że każdy mikrofon ma wszystko objaśnią, wyjaśnią, a więc zapraszamy pod małą scenkę
Wspieramy się wszyscy wspólnie, wielopokoleniowo, wszyscy schodzą tutaj na dolne boisko, wspieramy nasz klub i bawimy się świetnie.
Zachęcamy do pracy tutaj z dziećmi, z młodzieży, do, do wspólnych zabaw, imprez, a chociaż tak prawdę mówiąc tutaj w naszej gminie nie trzeba zachęcać.
pianką lateksową. A ci, którzy chcą zobaczyć, jak
Sołtysi, sołtyski w naszej gminie, koła gospodyń wiejskich grają, działają bardzo prężnie i, i jakby w pewnym sensie uruchamiają tutaj te pikniki, nasze zabawy.
Naszych najmłodszych miłośniczki chcą przećwiczyć na fantomach. Jak ratujemy, zapraszamy pod naszą wspaniałą małą scenkę.
Zabawa jest bardzo dobra, wszyscy wyjdą zadowoleni, uśmiechnięci, przygotowane niespodzianki przez organizatorów na pewno wszystkich zadowolą.
Życzę Słupicom jak największych kwot zebranych na koncie i cieszę się też, że Urząd Marszałkowski wspiera klub sportowy tutaj ze Słupic i będzie modernizowane boisko dzięki właśnie funduszom Urzędu Marszałkowskiego.
Dzisiaj Słupice rozgrywają w Piławie Górnej kolejny mecz, walczą o, o Ligę Okręgową, także życzę im i sukcesów i wygranych spotkań. A właśnie tym, którzy tutaj uczestniczą, którzy dopingują, oczywiście tutaj dopingują ten mecz, który odbywa się, odbędzie się za chwilę w Piławie, życzę dobrej zabawy.
Słupice nie kończą oczywiście na tej jednej imprezie, na pewno będą kolejne, na które serdecznie wszystkich zapraszamy.
No, widzimy, że są pierwsi chętni, którzy chcą zmierzyć się z naszym eliminatorem.